Dzień dobry, kochani, zobaczcie, jak to wygląda zaraz po deszczu na Caleta de Fuste. Z tych gór spłynęły te wszystkie takie y, piaski i w oceanie to widać te kolory piachu. No a tutaj to w ogóle jakaś katastrofa. Powymywało chodniki. Co prawda już słońce wyszło, jest fajnie, no ale no, no nie, nie, jakiś kibel chyba tu wybiło, bo wygląda okropnie i śmierdzi. Także tutaj w sklepie byliśmy dopiero jednym, no to się sufit zarwał, tak tutaj lało. Zobaczcie na te chmury tutaj nad tym hotelem San Jorge i Ereza Mar. Tak dzisiaj tu wygląda po deszczu na Caleta de Fuste. Ale jest fajnie, słuchajcie. Nawałnica przeszła i teraz można iść na spacer. I dużo ludzi właśnie wyszło na ten spacer. O siedemnastej miało być koniec opadów, a jest trochę szybciej. Ale widać tam chmury dalej. No ale słońce już się przebija, więc fajnie jest. Widzicie, spacerować można, nawet jak deszcz pada, to po deszczu już można iść na spacer.